Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie siostry i bracia, pragnę w to dzisiejsze wigilijne popołudnie dołączyć do grona waszych przyjaciół, waszych najbliższych, którzy za kilkadziesiąt minut zasiądą przy wigilijnym stole. Wigilia i Boże Narodzenie to szczególne chwile w naszym życiu. Dlatego staramy się pamiętać o swoich najbliższych, ale staramy się również pamiętać o tych wszystkich, o których dzisiaj nikt nie pamięta. Dlatego też pamiętajmy, siostry i bracia, o, o sobie nawzajem. A życząc wam wszystkiego, co najpiękniejsze, co najlepsze, życzę, abyśmy przeżyli te święta w pokoju ducha, abyśmy stali, so, stali się sobie nawzajem bliscy, by podziały, które tak bardzo rozdzieliły nas, wprowadzając w nasze serca wiele niepokoju, nie królowały przy wigilijnym i świątecznym stole, ale by królował przy nich Chrystusowy pokój. Życzę wam wszelkiej pomyślności, darów nieba i by Boże Dziecię przyniosło wam wszystko to, czego oczekujecie, wszystko to, co wam w życiu codziennym jest tak bardzo potrzebne, czyli wszelkich łask Bożych, Bożego błogosławieństwa. Przeżyjmy te święta w radości. Przeżyjmy te święta w miłości i wzajemnym szacunku. Wesołych świąt.
In excelsis Deo. Venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus.